Odczuwasz objawy ze strony być może lewego barku, lewego podżebrza, w okolicach lewej łopatki i zastanawiasz się, skąd wynikają te problemy? Problemy mogą wynikać z żołądka. Zapraszam do oglądania tego filmu, gdzie przybliżę Wam temat, jakie objawy może dawać żołądek. Żołądek zlokalizowany jest między piątą, szóstą przestrzenią międzyżebrową, a jak jest mocno wypełniony, nawet sięga aż do pępka. I objawy, które może on dawać, właśnie wynikają między innymi z tej lokalizacji oraz z jego unerwienia. Przejdźmy najpierw do objawów bólowych, jakie może prezentować żołądek. Może on dawać ból w okolicach wyrostka mieczykowatego mostka, czyli zaraz tutaj pod mostkiem. Może to być lewe podżebrze, czyli tutaj, gdzie mamy łuk żebrowy. Może to być też okolica w okolicach pępka i nad pępkiem oraz w połowie odległości między pępkiem a wyrostkiem mieczykowatym. Tam wszędzie ten żołądek jest zlokalizowany i tam też mogą się pojawiać objawy. Natomiast ze względu na unerwienie te objawy mogą być też bardziej dystalne. Mogą być właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, na lewym barku, w okolicach lewej łopatki, w okolicach brzegu przyśrodkowego. Mogą też objawy występować za mostkiem, bo w sytuacji, kiedy mamy problem z żołądkiem, na przykład jest choroba refluksowa, problem też dotyka przełyku, wtedy może być takie odczuwane pieczenie, ucisk za mostkiem, który dla Was często jest korelacją z sercem, ale to wystarczy właśnie, żeby był żołądek. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Na wywiad oczywiście. Ruch, który jest tutaj w górnej części przewodu pokarmowego, to jest ruch przede wszystkim zgodny z grawitacją, czyli ruch w dół. Więc każdy ruch w górę pożywienia, treści pokarmowych czy innych rzeczy to jest ruch nieprawidłowy. W związku z tym, jeżeli się uskarżacie na zgagę, odbijanie, czkawkę, refluks, to zawsze będziecie myśleć o jakiejś dysfunkcji żołądka. Na jakie jeszcze inne rzeczy możecie zwrócić uwagę? Pojawiające się czasami palpitacje serca też mogą być związane z żołądkiem. W momencie, kiedy przyjmujecie pokarm i w ciągu około 15 do 30 minut pojawia się jakiś ból w okolicy podżebrowej lub w okolicach łopatek, wtedy też Wam to może mówić o zachwianej pracy żołądka. Jeżeli chcecie się upewnić, że jest to żołądek, możecie również podotykać różnego rodzaju punkty, które tutaj wskazał Knab i Jaricot. Będzie to punkt na przykład na wyrostku mieczykowatym mostka, tak jak tutaj na tej ilustracji. Będzie to punkt zaraz nad pępkiem.
Będzie to punkt w połowie odległości między mostkiem a pępkiem, tak jak tutaj na ilustracji. I będą to punkty, które się znajdują od wysokości piątej przestrzeni międzyżebrowej do aż 12. przestrzeni międzyżebrowej, które będą wyczuwane jako bolesne. Gdzie jeszcze możecie sprawdzić? Z tyłu na plecach. Przestrzeń wyrostków kolczystych kręgosłupa, tak jak Wam tutaj na tej ilustracji pokazuję, między 10 a 12 kręgiem piersiowym będzie tkliwa u takiej osoby. Dodatkowo okolica brzegu przyśrodkowego lewej łopatki również może być tkliwa pod uciskiem. To wszystko razem daje nam informację, że może być problem właśnie z żołądkiem. Co jeszcze? W refleksoterapii czy refleksologii, czyli nauce, która polega na uciskaniu odpowiednich punktów związanych z odpowiednimi narządami na stopie, również jest taki punkt związany z żołądkiem, który jest zarówno punktem diagnostycznym, jak i punktem, który później można poddać terapii. Ten punkt znajduje się pod głową pierwszej kości śródstopia, tak jak tutaj na tym obrazku. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na postawę ciała. Osoby, które mają problemy z narządami wisceralnymi, w tym z żołądkiem, bardzo często będą chroniły te narządy, w związku z czym ta postawa ich może być taka, że będą to osoby mocno przechylone do przodu, z głową przechyloną do przodu, dlatego że ten cały układ pokarmowy aż ciągnie ich za szyję. W związku z tym często one też będą prezentowały na przykład ból szyi, czyli osoby, które będą się do Was przychodziły z żołądkiem, Wasi pacjenci albo Wy, jeżeli macie problem z żołądkiem, będziecie odczuwać również ból karku przez to, jak ten układ pokarmowy Was ściąga do przodu. Jeżeli się popatrzymy na obraz naszego pacjenta, jeżeli chodzi o klatkę piersiową i nadbrzusze, problemy z żołądkiem często są uwidocznione w taki sposób, że jest wzdęte nadbrzusze. Czyli tutaj ta skóra w tym miejscu jest taka bardziej wydęta, bardziej wybrzuszona. Może się pojawiać też przeprostowanie w odcinku piersiowym. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Na twarz. Początkiem układu pokarmowego są usta. W związku z tym jakaś nadmierna bladość tych ust lub nadmierna czerwień może nam mówić również o stanie tego przewodu pokarmowego. Nadmierna czerwień to może być stan zapalny, który jest na przykład właśnie w żołądku. Nadmierna bladość mówi nam o tym, że są jakieś dysfunkcje pokarmowe. W medycynie chińskiej mówi się, że jest niedobór energii w żołądku, czyli jest w pewien sposób upośledzone trawienie. Gdzie dalej na twarzy możemy szukać? Przyjmuje się, że okolica pod nosem W kierunku do ust, po bokach nozdrzy, to jest również okolica, na której możemy sobie sprawdzać żołądek. Jeżeli w tym miejscu pod nosem znajdują się jakieś przebarwienia, zaczerwienienia, bladość, może jakieś pryszcze, to też tam mówi o stanie żołądka. Medycyna chińska mówi jeszcze, że żołądek możemy również zbadać sobie na języku. To możecie sobie jeszcze dooglądać w moim filmie o języku. Czyli po pierwsze, patrzcie się, czy na języku nie ma podłużnej bruzdy na środku tego języka. To Wam może mówić o zaburzeniu żołądka, a dokładnie, że już mogą się tam pojawiać pewne nadżerki albo owrzodzenia. W momencie, kiedy język macie czerwony w środkowej części, to Wam bardzo dokładnie mówi, że jest duże prawdopodobieństwo, że macie stan zapalny błony śluzowej żołądka. Również może być obraz języka taki, że język jest cały czerwony. Wtedy też Wam to mówi o jakimś stanie zapalnym w ciele. Może być to również żołądek, choć niekoniecznie tylko on. Następną rzeczą, na jaką zwracacie uwagę, i to zarówno w medycynie zachodniej, jak i chińskiej, to jest nalot na języku. Jeżeli nalot jest gruby, biały, szary, czarny, to zawsze będzie Wam mówić o tym, że żołądek nie pracuje w odpowiedni sposób. Może Wam to mówić o chorobie refluksowej, może Wam to mówić o zastoju pożywienia w żołądku. Teraz przejdźmy do przyczyn, dla których w ogóle dysfunkcje żołądka się pojawiają. Można wyróżnić kilka najważniejszych przyczyn. Po pierwsze, jest to oczywiście nieprawidłowa dieta. Co znaczy nieprawidłowa dieta? Za dużo produktów przetworzonych, za dużo produktów smażonych, jedzenie zbyt dużej ilości potraw na ostro, zjedzenie potraw zbyt tłustych, jedzenie zbyt dużej ilości białka, jedzenie zbyt dużej ilości słodyczy, picie zbyt dużej ilości alkoholu i picie zbyt dużej ilości kawy. To są główne czynniki, które mogą podrażniać śluzówkę żołądka. Oprócz tego stres. Długotrwały stres i wytwarzanie kortyzolu w związku z tym powoduje wytwarzanie mniejszej ilości soku żołądkowego. W związku z tym dochodzi też do nadżerek w żołądku, które mogą później się przekształcić nawet we wrzody żołądka. Trzecia rzecz to emocje. Ponieważ kanał Droga Środka to nie jest tylko kanał ani o medycynie chińskiej, ani tylko o medycynie zachodniej, warto też wspomnieć o połączeniu żołądka z pewnymi emocjami. Żołądek w medycynie chińskiej razem z trzustką i śledzioną są odpowiedzialne są związane z takimi emocjami jak nadmierne myślenie czy zamartwianie się. W związku z tym, jeżeli jesteście osobami albo znacie osoby, które za dużo myślą, które za dużo się nad rzeczami zastanawiają, które się za dużo zamartwiają, bardzo możliwe, że będzie miała taka osoba upośledzone właśnie trawienie. Dotyczy to zarówno żołądka, jak i tak naprawdę każdego obszaru, gdzie w naszym układzie pokarmowym zachodzi trawienie. Recall Healing czy biologia totalna zwraca również uwagę, że problemy z żołądkiem mogą wynikać z różnego rodzaju konfliktów. Mogą być to konflikty w naszym najbliższym terytorium, w naszym najbliższym obszarze, czyli z naszymi najbliższymi osobami, na przykład z partnerem. Tutaj biologia totalna zwraca uwagę, że może być to kłótnia związana z lojalnością czy zdradą. Problemy żołądkowe mogą też wynikać z takich emocji jak fakt, że chcemy czegoś, ale nie możemy tego dostać, albo nie jesteśmy w stanie przetrawić tego, co mamy. Czwartą rzeczą, która oprócz stresu, emocji i nieprawidłowego żywienia wpływa na nasz żołądek, będzie również palenie papierosów. Bardzo często palacze mają olbrzymie problemy z żołądkiem, dlatego też warto na to zwrócić uwagę, kiedy prowadzicie wywiad z waszymi pacjentami, z waszymi znajomymi itd. Jak sobie pomóc, jeżeli już takie problemy z żołądkiem macie, zanim jeszcze zrobicie jakieś badania obrazowe, o czym jeszcze za chwilę. Po pierwsze, polecam jeść powoli. Żuć każdy kawałek jedzenia bardzo powoli, tak żeby w naszej jamie ustnej najpierw zadziałała amylaza ślinowa, żeby zaczęła sobie powoli rozpuszczać te składniki odżywcze, żeby one już w miarę gotowe trafiły do żołądka, żeby on nie musiał bardzo długo nad nimi pracować. Po drugie, pić dużo ciepłych napojów. Po trzecie, nie pić napojów słodzonych i gazowanych. Po czwarte, wstrzymać się od picia kawy. Ja piję jedną kawę dziennie. Po piąte, wstrzymać się od jedzenia słodyczy. Kolejną istotną rzeczą to jest, żeby uprawiać aktywność fizyczną. Żołądek wraz z kilkoma innymi narządami leży w bliskiej okolicy przepony. Miejsce, gdzie żołądek łączy się z przełykiem, właśnie przechodzi przez tą przeponę. W związku z czym przepona w momencie, kiedy jest napięta, może to wynikać na przykład ze stresu albo sytuacji, kiedy długo siedzicie przy biurku, będzie nam upośledzała pracę żołądka. Dlatego bardzo istotne, żeby ta przepona zaczęła się ruszać. Można to zrobić oczywiście przez bardzo izolowane ćwiczenia oddechowe na samą przeponę, natomiast sama aktywność fizyczna już będzie oddziaływała na całą pracę klatki piersiowej, na unaczynienie żołądka, a w związku z tym poprawi też jego ruchy i tak dalej. W momencie, kiedy potrzebujecie jakiejś bardziej specjalistycznej porady, zawsze warto się udać do dietetyka.
On wtedy być może na podstawie badań, które zrobi, na przykład badań krwi, ustali Wam odpowiednią dietę i suplementację, jeżeli chodzi o żołądek. Na przykład w ostatnim czasie są bardzo popularne różnego rodzaju probiotyki. Jakie badania krwi zrobić, żeby się dowiedzieć, że mamy problem z żołądkiem? Po pierwsze, jeżeli jest to jakiś proces długofalowy, czyli od dłuższego czasu macie różnego rodzaju objawy z żołądkiem, to zrobiłbym badanie krwi na Helicobacter pylori. Jeżeli to by wyszło negatywne, to w dalszym ciągu bym również zbadał sobie witaminę B12 oraz zrobił podstawową morfologię krwi i sprawdził, czy nie mamy anemii. W momencie, jeżeli jest niedobór witaminy B12 oraz anemia, to bardzo możliwe, że macie też właśnie jakiś problem z żołądkiem. Jak jeszcze można się wesprzeć? Oczywiście wizyty u specjalistów medycyny chińskiej, osteopatów, zielarzy, naturopatów są bardzo wskazane. Dobór ziołolecznictwa, jeżeli chodzi o schorzenia układu pokarmowego, jest bardzo istotny. Takie proste 4 zioła, które często się używa przy dysfunkcjach żołądka, chociaż nie polecam ich używać na własną rękę w sytuacji, kiedy macie na przykład jakiś nasilony stan zapalny, to jest imbir, cynamon, kurkuma czy goździki. O czym warto pamiętać? W sytuacji, kiedy pojawiają się takie objawy jak ciemna krew w stolcu, czy smolec smołowaty, to wszystko nam mówi o tym, że jest krwawienie gdzieś w początkowych częściach układu pokarmowego. W momencie, kiedy wymiotujecie kilka dni z rzędu, a szczególnie jak w tych wymiocinach znajdują się też takie części, które wyglądają jak fusy z kawy, w momencie, kiedy macie biegunkę przez kilka dni albo zatwardzenia przez kilka dni, w momencie, kiedy jest bardzo silny ból w tych wszystkich okolicach, które Wam wcześniej wskazałem, w momencie, kiedy macie wzdęcie nadbrzusza i silny ból nadbrzusza, w sytuacjach, kiedy pojawia się gorączka, kiedy jest nagła utrata wagi, kiedy nie wiadomo z jakiej przyczyny się silnie pocicie, to wszystko powinno Was skłonić do tego, żeby wziąć za telefon i udać się na wizytę lekarską, a nawet zgłosić się na SOR. Mam nadzieję, że filmik się Wam podobał. Zapraszam do subskrypcji kanału Droga Środka, do komentowania, do udostępniania filmu. Niebawem do serii Zdiagnozuj się dołączy również seria Wylecz się sam, gdzie pokażę Wam, jakie punkty na przykład uciskać, żeby poradzić sobie z problemami z żołądkiem. Do zobaczenia.